Cześć, witam Was moi mili w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wybraliśmy się na Słowację. Jesteśmy w historycznym rejonie Zemplin. Okolice Sniny, nad doliną rzeki Cirochy. Dzisiaj przyjechaliśmy w Wihorlackie Wierchy i mamy zamiar zdobyć jeden szczyt Wihorlackich Wierchów, Sniński Kamień. Sniński Kamień to właśnie ta góra o wysokości 1005 metrów. Zapraszam na wycieczkę na Sniński Kamień. Przyjechaliśmy do miejscowości Zemplinskie Hamre, tuż pod samym grzbietem Vihorlatu. Zatrzymaliśmy się na parkingu przy końcu wsi. Parking jest wyasfaltowany, prowadzi do niego dobra droga. Sam parking znajduje się na wysokości 425 metrów nad poziomem morza. Na parkingu w Zemplińskim Hamrem jest tabliczka do Snińskiego Kamienia, godzina i 45 minut szlakiem zielonym. A tak właśnie wygląda Sniński Kamień z parkingu w Zemplińskim Hamrem. Na parkingu jest miejsce dla odpoczynku, są wiaty, jest też informacja turystyczna, a tutaj są też jakieś budki, chyba z pamiątkami albo gastronomiczne. Trudno powiedzieć, bo w tej chwili wszystko jest zamknięte, jest sobota, październik, nie wiadomo, czy to jest jeszcze czynne. A my wychodzimy na zielony szlak z parkingu w Zemplińskich Hamrach. Za parkingiem skręcamy w lewo na zielony szlak. Prosto prowadzi szlak żółty. Jest to taka troszeczkę droga okrężna, ale też doszlibyśmy przez przełęcz z Matragona na Sniński Kamień. A my na razie idziemy asfaltową drogą aż do leśnego górskiego szlaku. A to Zemplińskie Hamre, miejscowość przy północnym stoku grzbietu Vihorlatów i miejsce parkingowe przy wyjściu na szlak. Po krótkim marszu asfaltem wchodzimy na leśną drogę. To właśnie zielony szlak prowadzący do szczytu góry.
Trwają prace leśne, trzeba ostrożnie przejść koło nich. Za tym małym składem drewna, bo tak to chyba można określić, tu właśnie odjeżdża samochód, już załadowany po części drewnem. Zakręcamy w prawo. Przed nami pierwsza stromizna. My musimy wyjść szlakiem w tą stronę, tak pod górę. Jest naprawdę stromo, ale kamera tego nie pokazuje, bo jak zwykle wypłaszcza ze 20%, ale to jest naprawdę dobre podejście. Mijamy wyrobisko kamieniołomu. Jesteśmy bardzo wysoko. Tutaj właśnie widać kamieniołom. Szlak prowadzi stromo pod górę i od razu zakręca ostro w prawo. Jesteśmy przy leśnym skrzyżowaniu. Na wprost idzie szlak na Sniński Kamień. Jesteśmy na półce Rowienki, 629 metrów nad poziomem morza. Trasa tutaj to 1400 metrów od parkingu w Zemplińskich Hamrach. Do Snińskiego Kamienia, jak tabliczki pokazują, godzinę i 5 minut, nad Morskie Oko godzinę 55. Do Remeckich Hamrów, tam skąd można odjechać autobusem, 3 godziny 55 minut. W lewo odchodzi szlak do Szniny. Można tutaj dojść na Sznińskie Rybniki, a także do stacji kolejowej w Szninie. My ruszamy dalej w stronę Snińskiego Kamienia. Od skrzyżowania w Rowienkach idziemy podwójnie oznaczonym szlakiem. Dołączył do nas szlak niebieski ze Szniny i właśnie tymi dwoma szlakami pójdziemy na szczyt.
Kolejne leśne skrzyżowanie. Szlak zakręca w lewo. Idziemy w tamtą stronę. Szlak pnie się takimi serpentynami, ale widać, że już jest zrobiona na skróty ścieżka, którą kto wie, czy nie będziemy schodzić. No i kolejny przystanek. Tablica informacyjna. Jest tu informacja o florze i faunie Wihorlackiego Parku Krajobrazowego. Jesteśmy już dobrze za połową drogi. Przeszliśmy 2 kilometry. Za chwilkę wejdziemy na ostatnią część szlaku do Snińskiego Kamienia. Tak się prezentuje las pod szczytem Snińskiego Kamienia. Piękna jesień i kolory tutaj nawet jeszcze są zachowane. Do szczytu już bardzo bliziutko, niecałe 500 metrów. Za chwilkę będziemy się cieszyć pięknymi widokami ze skałki na Snińskim Kamieniu. I tak wygląda właśnie trasa, że na dole jest bardzo słabo oznaczony szlak. W połowie tu gdzie rowienki jest bardzo dobrze i przy samym szczycie też niewidoczne są w ogóle znaki oznaczeniowe szlaku. Jestem na szlaku, na pewno jestem na szlaku prowadzony nawigacją mapy 3, którą naprawdę bardzo polecam, bo jest faktycznie niezawodna. Pokonaliśmy najgorszą stromiznę po gałęziach i skałkach. Idziemy teraz po płaskim. Jesteśmy już praktycznie przy szczycie Snińskiego Kamienia. Na razie tego nie widać, ale skałki są właśnie tutaj. Pierwszą skałkę tutaj widać za drzewami.
Sniński kamień od dołu. Spod samego kamienia mamy widok na vihorlat. Właśnie tutaj jest vihorlat. Tam daleko mamy Ondawskie Werchowinę. Kierunek północny w kierunku polskich Bieszczadów. Pójdziemy jeszcze teraz kawałek wzdłuż niego, a potem po drabince, to znaczy nie drabince, ale takich żelaznych schodach wyjdziemy na szczyt. Ruszyliśmy wzdłuż skałki do wejścia na górę. Szlak taki typowo górski, leśny. Idzie taką trawersą po zachodniej ścianie skałki. Idziemy do drabinki, do schodków. Doszliśmy do schodków. Nimi właśnie wejdziemy na szczyt skały. Udało się. Jesteśmy na Snińskim Kamieniu. W nagrodę będziemy mieli przespaniałe widoki. I jesteśmy na szczycie. Oto szczyt Snińskiego Kamienia w jesiennych barwach. Tu są właśnie te skałki, które żeśmy obchodzili. A to przecudowny widok, panorama ze Snińskiego Kamienia na północ, dolina rzeki Cirochy, w dole Zemplińskie Hamre, stamtąd żeśmy wychodzili. Północny zachód w tym momencie, widok na Ondawskie Wrchy, Ondawska Wierchowina. Przy drodze do Humennego Kamienica nad Cirochą i Biela nad Cirochą. Tutaj mamy miasto Snina.
I główny trakt. Następne miasteczko to jest Stakcin i za Stakcinem Narodny Park Połoniny i widoczna zapora zalewu Starina w Jalowej. Po zachodniej stronie mamy całe pasmo górskie wichorlackich wrchów. Tutaj właśnie na wprost jest Vihorlat. Tam dalej jest Dolny Zemplin, nawet widoczny kawałek jeziora Zemplińskiej Sirawy. No niestety pod słońce nie widać dokładnie tych miejscowości. A tam na horyzoncie mamy widoczną Tarnicę. Od Tarnicy szeroki wierch. Tutaj na wprost w tym miejscu wystaje grzbiet Wielkiej Rawki, Tarnica i na wschód cała Połonina Bukowska. Za Tarnicą wychodzi Halicz i Rozsypaniec po prawej stronie. Potem mamy tutaj bliżej Wielki i Mały Bukowec, a za tymi właśnie Bukowcami mamy Kińczyk Bukowski i cała piękna Połonina Bukowska. Na horyzoncie widać polsko-słowacki grzbiet graniczny, tutaj od Rypiego Wierchu poprzez Jasło i potem jest Płasza, Dziurkowiec i tutaj mamy na wprost wystającą Rabią Skałę. Z Rabiej Skały wychodzi Połonina Wetlińska. Na prawo od Rabiej Skały widoczny szczyt Czoła, Czerteż i Połonina Wielkiej Rawki. Tak prezentował się widok z dużej północnej skałki. Sam szczyt Sznińskiego Kamienia składa się z dwóch skał. Powstały one w wyniku wybuchu wulkanu. Skała większa, północna, jest niższa od skały mniejszej. Tak wyglądał widok ze skały mniejszej na północ, a za chwilkę przejdziemy na skałę wyższą, mniejszą. Opuszczamy, żegnamy skałę dużą, niższą. Do tego miejsca na tą skałkę, pod ten krzyż i punkt widokowy. Trasa wyniosła 3,1 km.
Schodzę po schodach, mijałem rodzinę słowacką, porobiłem im parę zdjęć na tych schodach. Widać, to jest jakaś atrakcja. Widoki przecudne dzisiaj, naprawdę warto było dzisiaj tutaj przyjechać. To jest szlak w stronę Morskiego Oka. No szkoda, że nie możemy tam zejść, by było naprawdę fajnie. I za chwilkę zdobędziemy pełny Sniński Kamień. Tu jest właśnie ta druga skała. Tak wygląda szczyt Snińskiego Kamienia pomiędzy dwoma skałkami. Tam widoczna jest skałka północna, większa, ale za to niższa. A tu po tej stronie mamy skałkę mniejszą, ale wyższą. I to jest właśnie Sniński Kamień. Tutaj mamy też tabliczkę oznaczeniową szczytu. I jestem na górze i piękny widok na Morskie Oko. Jestem na Snińskim Kamieniu, na małym kamieniu, tym mniejszym, wyższym. Widok właśnie na ten większy. Tutaj tak samo widać Dolinę Cirochy i miasto Sninę. Tutaj wspaniała panorama na Morskie Oko. Panorama na wschód, polskie Bieszczady z Tarnicą. Tutaj mamy Wihorlackie Wrchy, część wschodnią. Daleko widoczna jest Połonina Pikuja, Starostyna. Sniński Kamień zdobyty. Jestem na małej skałce. 1005 metrów góra ma wysokości i leży w samym środku głównego grzbietu Vihorlatu. Na obie skały wchodzi się po schodach. Te tutaj na tą mniejszą skałę są bardziej trudniejsze, zakręcone i można powiedzieć bardziej schowane. Trzeba schodzić tyłem. No cóż, zaczynamy drogę powrotną. Widzimy się już pewnie na podsumowaniu, bo wracamy tą samą trasą do zemplińskich Hamrów na parking.
Wróciliśmy do Zemlinskich Hamrów na parking. Jeszcze ostatnie spojrzenie na Sniński Kamień. Widać krzyż na szczycie góry. Tam właśnie przy tym krzyżu patrzyliśmy na Zemplińskie Hamre. Na dole pod Snińskim Kamieniem jest wjazd do tego kamieniołomu, na który patrzyliśmy tam właśnie z góry. O, z tego miejsca tutaj żeśmy tędy szli. A tutaj jest stacyjka kolejki. Kolejka na gumowych kołach z wagonikami, traktorek jeździ stąd do Sniny. Jesteśmy na parkingu w Zemplińskich Hamrach. Mamy tutaj wiaty ze stolikami. Jest bieżąca woda. Pisze, że pitna. Jest tu też taka wiata, dosyć taka urzędowa jakby. I popatrzcie się, co jest tutaj. Spójrzcie na wnętrze. Prysznic, umywalka i elegancka toaleta. No, muszę powiedzieć, że jest tutaj full wypas. Co ciekawe, wszystko tutaj działa. Koszt takiego wejścia to 20 eurocentów. Dzisiaj jest wszystko otwarte i można korzystać za darmo, ale to może z racji tego, że jest po sezonie. No cóż, jeśli chodzi o podsumowanie trasy, powiem tak, no, wychodziło się średnio trudno, schodziło się ciężej, bo jednak w niektórych miejscach są stromizny. Same kamienie, obydwa kamienie mają schody. Na tym małym kamieniu dosyć takie bardziej strome, bardziej zachodzące na siebie. W jednym miejscu trzeba było schodzić tyłem. No ale cóż, trasa wyniosła 6,8 km w obie strony. Oto jej przebieg na mapie. Tak wyglądał profil tej trasy.
I w taki oto sposób zakończyliśmy dzisiejszy dzień. Górska wycieczka skończyła się Zemplińskim Hamrym, a my jeszcze przyjechaliśmy na krótki spacer po mieście Humennym. Humenne to troszeczkę większe miasto sąsiadujące ze Sniną. Na koniec chciałem podziękować za wszystkie lajki, polubienia, łapki w górę. Pamiętajcie o zostawieniu suba, naciśnięciu w dzwoneczek, a ja na pewno spotkam się z Wami w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, żegnam Was ze Słowacji, pozdrawiam wszystkich gorąco. Hej!